Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie, kochani, na filmie, który się, słuchajcie, bardzo fajnie nazywa, to znaczy Wy go chyba bardzo lubicie, bo gdzieś czytając jakieś tam Wasze komentarze, przeczytałam właśnie, że ktoś lubi, że tak powiem, właśnie ten rodzaj filmów, a mianowicie to, co jest przed Wami, kochani, ukryte, czego Wy w tym momencie nie wiecie i być może w tym najbliższym czasie, moi drodzy, to po prostu będzie przed Wami gdzieś zatajone, tak? To mam, kochani, na myśli, dlatego miejcie to na uwadze, że to nie to, że tam będzie latami zakryte czy coś takiego, tylko bardziej, kochani, no niech to taki będzie, słuchajcie, w tygodniówce takiej, tak? To, co tutaj gdzieś przed Wami w tych najbliższym czasie oczywiście, kochani, jest poukrywane. Moi drodzy, karty są rozłożone dla każdego znaku zodiaku. Wyrzuciłam je po dwie, żeby uzupełnić sobie oczywiście, kochani, tą pierwszą kartę, żeby zobaczyć, czego ona się może tyczyć i postaram się tutaj oczywiście dla Was, kochani, jak najwięcej z tych kart oczywiście wyciągnąć. I moi drodzy, żeby za dużo nie przedłużać, za chwileczkę przechodzimy, kochani, do czytania, może tylko takie dwa słowa. Skarby moje najkochańsze. Jeżeli chodzi o sytuację horoskopów, moi drodzy, bo nieraz zdarzają się tego typu sytuacje i, że tak powiem, ja później muszę tracić naprawdę mnóstwo czasu na wyjaśniania. Słuchajcie, my tutaj, to znaczy nie mówię, podejrzewam też i za wiele innych osób, które też są twórcami, że tak powiem, różnego rodzaju właśnie tutaj kanałów, filmów dla Was. Kiedy na przykład opracowywujemy każdy znak zodiaku, a jest 12, moi drodzy, no czasami jest taka sytuacja, że danego dnia w jednym określonym dniu czy też czasie nie zrobimy całej dwunastki, bo załóżmy nie mamy czasu albo coś nam tam przeszkodzi, czy coś, czy coś. No też wiadomo, każdy z nas prowadzi własne życie i moi drodzy, no w danym momencie też czasami nie jesteśmy w stanie, nawet chociażby, kochani, umysłowo, bo jednak my pracujemy tutaj w dużej mierze pod kątem tego, żeby Wam przekazać jak najlepszą treść, tak? No i cóż, no i oczywiście może tak być, że w danym dniu my sami po prostu, wiecie, już mamy po prostu dętkę i teraz weź tutaj jeszcze bądź mądry i wymyśl, co te karty chcą powiedzieć. No nie da się, tak? Jaka to tak, moi drodzy, tutaj w miesiącu czerwcu to wypadło, że moi drodzy, gdzieś tam pod koniec nawet chyba maja, ja już zrobiłam pierwsze znaki, tak, czyli wszedł sobie tam bodajże chyba byk, nie wiem, waga, może strzelec, coś tam, coś. I po kilku tam dniach, bo jeszcze oczywiście też były jakieś inne czytanka gdzieś tam po drodze, dorobiłam sobie kolejne znaki i nawet poszła zbioróweczka reszty znaków, bo akurat znalazłam na to czas, żeby nie publikować, nie czekać, aż pojedyncze filmy się powgrywają, więc zrobiłam sobie zbiorówkę, no i ktoś tam napisał, no dobra, gdzie to jest tam strzelec, a gdzie tam coś. Moi drodzy, są tak zwane playlisty. Ja je tworzę właśnie po to, moi drodzy, co miesiąc, kiedy robię właśnie takie, wiecie, no filmiki pod tytułem Miłość w czerwcu na przykład, tak, horoskopy dla każdego znaku. I pod tą zakładką czerwcową, moi drodzy, znajdziecie wszystkie filmy, które w miesiącu czerwcu tutaj dla Was robię. Więc jeżeli na przykład widzicie, że weszły zbiorowo, na przykład jakieś tam znaki 5, 6 i tak dalej, ale nie ma reszty, to przejrzyjcie sobie na samo dzień dobry playlistę dla danego miesiąca, moi drodzy, i zobaczcie, czy oby przypadkiem tam już czegoś nie ma. Jeśli nie ma, to nie oznacza, kochani, że nie będzie. Na pewno będzie, ale być może nie dzisiaj, być może jutro, być może za parę dni.
Jak tutaj Magda po prostu odsapnie i będzie <laughs> mogła tutaj dla Was oczywiście, moi drodzy, znaleźć energię, żeby jak najpiękniejszy przekaz Wam, moi drodzy, przekazać, więc miejcie to, kochani, na uwadze i dlatego mówię to teraz na wstępie, bo mam nadzieję, że chociaż ktoś to wysłucha. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o kwestię tutaj mojego bla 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 do Was. Oczywiście dziękując Wam również za liczne komentarze, moi drodzy, które tutaj sprawiają, że aż chce się pracować. I moi drodzy, teraz przechodzimy do całej dwunastki znaków. Co jest przed Wami ukryte? I przechodzimy, kochani, do baranka. Jeżeli chodzi o barana, moi drodzy, karty mam takie trochę na dwa razy. Powiem Wam tak, ci z Was, którzy są w romansach, mogą nie wiedzieć tego, że być może Wasza druga strona chciałaby czegoś bardziej poważniejszego w tym klimacie. Ale w drugą stronę, jeżeli jesteście, załóżmy, w jakiejś sytuacji, że macie męża, żonę, moi drodzy, to powiem w ten sposób, to co jest przed Wami ukryte, że słuchajcie, ktoś być może na boku próbuje z kimś flirtować. Nazwę to może w taki sposób. Nie powiem tego na 100%, że być może tutaj w dużej mierze gdzieś być może już romansuje, albo że już, że tak powiem, ma na to ochotę, aczkolwiek może, ale nie chcę tego, kochani, brać na takim, wiecie, no, że już po prostu położę tutaj, że tak powiem, rękę na, słuchajcie, na pieniek i powiem, dobra, rąbcie, bo na pewno tak jest, ale gdzieś, moi drodzy, coś być może tutaj za waszymi plecami, kochani, ktoś coś chce albo już kombinuje, tak? I oczywiście sytuacja odwrotna, pamiętajmy, jeżeli romansujecie z kimś, no to być może, moi drodzy, tutaj jest sytuacja tego typu, że ktoś chciałby z wami czegoś poważniejszego, tak? Tutaj też w dużej mierze, kochani, na to naciskam i uczulam. Jeżeli jesteście w romansie, a druga strona ma męża, żonę i wy mówicie, a no to może coś z tego wyniknie, może on tą żonę zostawi, to bynajmniej, kochani, na ten moment, na ten czas nie ma tego typu możliwości. Ta osoba chce utrzymać jedno i drugie, mieć po prostu ciągnąć dwie sroki za ogon. I nie ma tutaj jakby opcji, w której ta osoba rzuciłaby cały świat właśnie dla Was. To jest taka jakby sytuacja, że ktoś po prostu chce mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli krótko mówiąc utrzymać dwie pozycje jednocześnie. I tego baran może nie wiedzieć, ale aczkolwiek pewnie się domyślacie. Dobra, jeżeli chodzi o byka, moi drodzy, macie tego typu karty, że moi drodzy, ktoś tutaj usilnie pracuje nad sobą, żeby otworzyć szerzej oczy i mało tego doprowadzić jakąś sytuację, moi drodzy, co dla niektórych, bo oczywiście nie dla wszystkich, ale gdzieś powiedzmy na kanwę sądu, na kanwę rozwodu, moi drodzy. Ktoś być może nawet chcieć tego rozwodu. Ja nie mówię, że wasz partner, to może być ktoś, że tak powiem, z kim się spotykacie, bo też taka sytuacja może być. To może być też praca, moi drodzy, nad sobą samym. Czyli że jakaś osoba w waszym otoczeniu, kochani, naprawdę bardzo mocno skupia się i pracuje w tym momencie nad jakąś pracą, być może nad pracą nad sobą, ale taką, gdzie Kochani, tutaj jakaś prawda ma wyjść na jaw. A względnie, moi drodzy, to może być sytuacja pod tytułem, że czas tutaj spojrzeć prawdzie w oczy, osądzić jakąś sytuację, zadecydować o czymś. I tutaj jest usilna praca nad tym. Tak jakby takie przyjrzenie się, wiecie, taką kawę na ławę wyrzucamy i w pewien sposób bardzo mocno dopatrujemy się tutaj czegoś. Ale ktoś tutaj naprawdę wkłada w to mnóstwo pracy, więc jeżeli Wam się wydaje, że Zenek siedzi i nie robi nic w temacie, no to jesteście w błędzie. Zenek w pewien sposób być może, nie wiem, pokazuje to, że ma na to wywalone, nie? Ale gdzieś tutaj ta praca nad czymś, moi drodzy, jest i takie skupienie się właśnie nad tym, jak dany temat, kochani, być może poruszyć albo po prostu przejrzeć na oczy. Jeśli chodzi, kochani, o bliźniaka, słuchajcie, jest tutaj sytuacja tego, czego wy nie wiecie, że tutaj coś ma się definitywnie skończyć, ale definitywnie, bo jest ogromny ciężar, który ktoś tutaj dźwiga na swoich plecach. Jest sytuacja obciążenia, jest sytuacja przytłoczenia, być może ktoś czegoś żałuje, bo tutaj jednocześnie nasz, no dobra, postać na karcie, słuchajcie, ona trzyma ręce, wiecie, na zasadzie takiego żałowania czegoś, że być może tutaj coś ciężko poszło albo źle poszło. Ale jeżeli ktoś czegoś nawet nie żałuje, sama karta będzie wskazywała na takie dobicie totalne czymś i chęć zamknięcia tego procesu i otworzenia się na coś zupełnie nowego. Może Wam coś nie wyszło, może jakieś plany, moi drodzy, może jakieś założenia. No ciężko mi tutaj jakby powiedzieć tak konkretnie, o co tutaj może chodzić, ale to, czego nie wie bliźniak, to to, że tutaj coś ma się definitywnie skończyć, albo że Wy powinniście coś definitywnie skończyć i otworzyć się na nowe możliwości, moi drodzy. Nie stać w miejscu i nie przytłaczać się i nie przygniatać się. Nawet Wy sami, bo być może Wam się wydaje, że sobie nie poradzicie, że nie ruszycie z miejsca. Gówno prawda, poradzicie sobie i ruszycie z miejsca. Tylko czas definitywnie coś skończyć. W przypadku raka, moi drodzy, tego, czego Wy nie wiecie, to to, że być może ktoś, powiem bardziej ktoś, no bo Wy sami to chyba byście wiedzieli, nie, o co kaman. Ktoś czegoś nie może puścić, moi drodzy, dlatego że, kochani, gdzieś tutaj coś trzyma kogoś ewidentnie mocno. Oczywiście chcę powiedzieć, że to nie jest jakaś sytuacja, że, nie wiem, ktoś trzyma kogoś za nogę, ale ktoś nie widzi rozwiązania, żeby wyjść z klatki, w której aktualnie, kochani, się znajduje, bo ma ogromne wyrzuty sumienia, ma poczucie żalu, że gdyby to zrobił, czy zrobiła oczywiście, to musiałaby kogoś ugodzić, że tutaj jakby ktoś musiał z tego powodu, kochani, ucierpieć, bo mamy trójkę mieczy. To jest taka sytuacja, kochani, ogromnego bólu w podjęciu tej decyzji. To, czego wy nie wiecie, to to, że ktoś tutaj nie jest w stanie wyjść z tego, co aktualnie ma i nie jest w stanie ruszyć do przodu. I jest bardzo emocjonalnie, moi drodzy, czymś, moi drodzy, obciążony. Nie wiem, czy wy wiecie, o co kaman, ale takie karty nam się pojawiły. Jeśli, kochani, chodzi o lwa, Skarby, ja Wam powiem tak. Ktoś chciałby pokonać wszelkie przeszkody, które są na drodze ku temu, żeby lew w pewien sposób, kochani, poszedł do przodu i był szczęśliwy. Bo ja widzę, że jakaś być może negatywna przeszłość po jakiejś stronie, bo wy tego nie wiecie, ale być może spotykacie się z kimś, gdzie ktoś ma negatywną przeszłość, w pewien sposób potrzebuje jakiegoś uzdrowienia, może być chory nawet i bardzo mocno żałować, bardzo mocno gdzieś użalać się nad sobą, być pogrążony w jakimś smutku, ciągle wracać do jakiejś przeszłości, która go bardzo, bardzo mocno ciągnie w dół i osłabia. A problem polega na tym, że tutaj ktoś chce z tym zawalczyć. A ktoś chciałby pokonać, powiedzmy, pewne osoby, które wprowadzają go w ten stan, albo też tudzież odegnać tego typu myślenie. Chciałby sprostać, powiedzmy, temu wszystkiemu i pójść do przodu. Być może z wami, tak? Nawet, bo być może macie takiego partnera, który, że tak powiem, jest pochorowany, jest tutaj w jakiejś chorobie, gdzieś cały czas utknął w jakiejś przeszłości, być może ma jakieś osoby z boku, które go non-stop atakują i po prostu zwyczajnie, bądź też wpływają na jego życie, nie wiem, mieszają się w jego życie, ale ta osoba chce być może dla was temu wszystkiemu sprostać. Ona chce w pewien sposób powiedzieć basta i powiedzieć odchodzę od tego stanu, nie chcę już, że tak powiem, ciągle ubolewać, że coś mi nie poszło dobrze i chcę w pewien sposób iść naprzód. Więc wy tego nie wiecie, ale ta osoba wewnętrznie walczy właśnie pomiędzy stanem takiego, bym powiedziała, wiecznego użalania się nad sobą, że znowu w życiu mi nie wyszło, z opcją taką ruszam do przodu i mam to w dupie. Wiem, o co mam. To był lew. Dobra, jeżeli chodzi o pannę, kochani, <laughs> u was są takie karty mówiące troszeczkę z takiej, wiecie co? To, czego wy nie wiecie, moi drodzy, to to, że w pewien sposób komuś jest z czymś bardzo wygodnie, moi drodzy, i że wy powinni, ale w taką pojedynkę. On tutaj, ktoś nie chce się w coś mocniej zaangażować. Tutaj ktoś nie chce w pewien sposób z czymś pójść do przodu. Ja nie chcę powiedzieć, że to jest małżonek, czy małżonka, czy partner, czy kochanek, czy ktoś taki, bo ja tutaj tego nie mam zaznaczonego, kochani, to może być ktokolwiek, nawet osoba, z którą pracujecie na co dzień. Ale ewidentnie, kochani, widać tutaj sytuację, w której komuś jest dobrze tak, jak jest. Jest takim troszeczkę, bym powiedziała, wygodnisiem, tak? Na tej zasadzie jest mi wygodnie, jest mi dobrze, jest mi komfortowo, ja się tutaj nie będę angażował, nie będę się starał. I w pewien sposób, moi drodzy, Ta osoba tak się troszeczkę zaznacza. Chciałaby dużo dla siebie, ale bez wysiłku. I wy o tym właśnie nie wiecie, że ta osoba ma takie podejście, moi drodzy, że w pewien sposób oczekuje być może od was tutaj takiego nadskakiwania. I wy musicie tutaj, moi drodzy, pewnego rodzaju czujność zachować. Czujność, która w pewien sposób powinna was pobudzać do tego, że no hello, do tanga trzeba dwojga, ja nie będę tutaj wiecznie skakał czy skakała naokoło ciebie, ale karty się tak zaznaczają, że ktoś tutaj bardzo wygodnie podchodzi do życia i w pewien sposób jest mu dobrze. Tak jak jest, ale nie chce się w nic więcej angażować. Nie wiem, panny, czy wiecie, o co chodzi, dajcie znać. Dobra, jeżeli chodzi o wagę, moi drodzy, to czego wy nie wiecie, to to, że ruszając z miejsca, w którym aktualnie się znajdujecie, to może być wyjazd, to może być podróż. Jeżeli to będzie wyjazd i podróż, kochani, to będzie ona pełna pasji, pełna namiętności, seksualności i również pełna pasjonującego nowego początku, takiego ognia. Więc jeżeli na przykład stoicie w miejscu w jakiejś relacji, która od dłuższego czasu, że tak powiem, ledwo się tli, to zbawienne dla Was będzie wspólny wyjazd. Macie kartę rydwanu połączonego z tym, że odbudowywuje się ogień pomiędzy Wami i to dla Was, moi drodzy, jest zwycięstwo. Wy tutaj no nawet, słuchajcie, tańczycie ze sobą. Spędzacie ze sobą, <coughs> przepraszam, czas, który w pewien sposób może odbudować tą relację. Moi drodzy, jeżeli utknęliście w jakiejś relacji, która się nie rozwija z kolei, bo też może taka być sytuacja, poczekajcie, to wówczas karty będą mówić, nie stój w miejscu, rusz do przodu i to z kopyta i rozpocznij to, co cię pasjonuje, dlatego że wchodząc w to, co jakby pobudza cię energetycznie do życia, daje ci tak zwanego kopa w tyłek, powoduje, że ty wówczas zwyciężysz i to będzie dla ciebie dobre. Siedzenie z tyłkiem, że tak powiem, w czymś, co jest nieruchawe, czy też nieruchliwe, no to może będzie lepsze słowo, albo nierozwojowe, w czymś, co umarło, wygasło, no nie ma najmniejszego sensu dla jednej i drugiej strony. I tutaj jakby ruch do przodu może sprawić, że ten ogień na nowo rozpali się, moi drodzy, i to jest dla Was dobry początek, ale nie początek w siedzeniu z tyłkiem, tylko w początek w działaniu. Więc moi drodzy, jeżeli macie relację taką, która jest, no słuchajcie, fajna, ale coś tam, no nie wiem, mało się tli, no to wyjazd wspólny może to, że tak powiem, rozkręcić. Ale jeżeli jesteście w jakiejś relacji dno dna, no to słuchajcie, rozważcie sytuację taką, żeby podziałać i jednak mimo wszystko te sprawy pozałatwiać.
Jeśli chodzi o skorpiona, to, czego wy nie wiecie, moi drodzy, to to, że ktoś podejmuje jakieś decyzje o jakimś ruchu do przodu. Nie wiem, jaki to ma być ruch i dlaczego ten ruch, ale jest tutaj karta działania, karta tego, że ktoś chce coś zrobić, chce podjąć jakieś decyzje, których nie potrafi na chwilę obecną podjąć wobec was. Jest taka karta wahania się, co dalej z tą tematem, albo też tudzież może wy coś zaproponowaliście komuś, a ten ktoś nie wie, czego chce i nie potrafi podjąć tej decyzji. Nie ma pewności, czy to jest dobre, czy to jest złe, nie wie, czy chce jakiegokolwiek ruchu dalej z wami. Ale krótko mówiąc, zastanawia się, kochani, nad tym na razie bez sukcesu, ale mimo wszystko chciałby zrobić jakiś ruch. Ma jakieś plany, ale nie potrafi decyzji podjąć wobec was. Jeśli chodzi o strzelca, moi drodzy, u strzelca są karty mówiące o sytuacji takiej, że to, czego strzelec nie wie, to to, że jeżeli, słuchajcie, macie w jakimś otoczeniu mężczyznę bądź kobietę, z którą coś was łączy, bo oczywiście też tak może być, to ten ktoś chciałby tutaj z wami coś poczynić, coś porobić, dać wam jakiś impuls do życia i moi drodzy, jeżeli się byście na to zdecydowali, to wy rozkwitacie. Wy w pewien sposób nabieracie chęci do życia, wy czujecie się kochani i kochane. Wy w pewien sposób emocjonalnie po prostu jakbyście się cieszyli tym życiem i po prostu tutaj chłonęli tą piękną miłość. I to, czego właśnie wy nie wiecie, to to, że ta osoba wobec was nie chce zaprzestać czegoś i chce zrobić jakiś ruch, kochani, do przodu. To, czego nie wiecie, to również też to, że to wy sami, robiąc ten ruch, rozkwitniecie. Może wam się wydaje, że nie, że musicie siedzieć z tyłkami w miejscu, w którym jesteście, nawet pomimo tego, że jest słabo i źle, ale karty pokazują, że wy nie wiecie o tym, że robiąc i decydując się na ruch, który wy poczuliście gdzieś we własnych głowach, kochani, w pewien sposób rozkwitacie. Dobra. Czego nie wie koziorożec? Że przed nim szansa na piękną miłość i zostawienie tego wszystkiego, powiedzmy, co było negatywne w życiu koziorożca i ruszenie z czymś do przodu. Ktoś być może z wami, kochani, chce rozpocząć całkowicie nowe życie. Dwie karty mówiące o tym, jest miłość, jest jakieś uczucie, szansa na poważny, fajny związek i sytuacja taka, że ktoś chce z wami ruszyć do przodu. Jeżeli jesteście w romansie, karty też mogą świadczyć o tym, że ktoś chce zamknąć przeszłość, w której aktualnie się znajduje i być może razem z wami, moi drodzy, wykorzystać tą szansę, która się pojawiła, te przeznaczenie, które się pojawiło tutaj pomiędzy wami, po to, żeby iść do przodu i coś wspólnie budować. I faktycznie do tego, kochani, może dojść, że ktoś faktycznie będzie chciał doprowadzić jedną relację do końca na rzecz ewentualnie, moi drodzy, drugiej, żeby wykorzystać miłość, która się zrodziła pomiędzy wami.
Wodnik, czego wodnik nie wie, kochani, że ktoś zastanawia się nad tym, co zrobić pod kątem finansowym, bądź rozwojowym, bądź planowym, żeby coś wspólnie tutaj, moi drodzy, polepszyć finansowo. A więc ja bym powiedziała tak, czekacie za jakąś decyzją i ta decyzja zostanie podjęta na tak i zyskacie coś, albo ktoś wobec Was podejmuje pewną decyzję, wodniki, i zastanawia się nad tym, co zrobić, żeby w pewien sposób polepszyć jakość związku, bądź też co zrobić, żeby było, no nie wiem, żebyście mogli zaplanować bądź zrealizować wasze własne, kochani, plany. I ten ktoś zastanawia się, co zrobić, jaką decyzję tutaj w tym zakresie podjąć. Gdzieś mu coś chodzi, kochani, po głowie. Szuka też takiej jakby płaszczyzny, żeby w pewien sposób poszukać balansu w tej całej relacji, żebyście wy byli zadowoleni. No dobra. A u ryb, czego ryba nie wie? Że ktoś rozważa próbę uleczenia relacji i wzmocnienia jej. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji małżeńskiej, jakiejkolwiek, nawet romansowej, moi drodzy, to tutaj może być tego typu sytuacja, że osoba, z którą jesteście, chce w pewien sposób być może uleczyć to, co zostało pomiędzy wami nadszarpnięte bądź popsute, po to, żeby wzmocnić tą relację. Tak bym to powiedziała. I tu nie mam tutaj nawet drugiego przekazu, moi drodzy. Nawet no, o trzecim nawet nie wspomnę, ale drugiego nie mam. Ewidentnie widzę taką sytuację, że ktoś chce doprowadzić do jakiegoś poziomu wyspokojenia, uleczenia, zrównoważenia pewnej relacji i umocnienia związku pomiędzy wami a tą osobą. No, tak to, kochani, się przedstawia. Więc, moi drodzy, no to wiecie, co jest ukryte. Ale ja bym bardzo, bardzo, bardzo mocno bym chciała, żebyście mimo wszystko, słuchając swojego znaku zodiaku, dali mi znać, jak wy te karty czujecie, tak? No bo ja oczywiście czytam to na pałę, czyli po prostu, no nie wiem, tak? Czy ktoś ma taką sytuację, ale gdyby ktoś miał, dajcie mi znać, kochani, bo ja tutaj pracując dla was, dostając jakiś, wiecie, odzew z drugiej strony, wiem, czy to ma sens, czy tego sensu nie ma, więc moi drodzy, czekam za jakimikolwiek komentarzami, czy też ewentualnie lajkami, czy też ewentualnie oczywiście lajkami, ale w drugą stronę, tak? Bo wówczas będę, to też jest dla mnie jakiś, kochani, przekaz, czy tego typu filmy po prostu nie są przypadkiem, no do niczego. Ale życzę Wam oczywiście, kochani, samego najlepszego, żeby Wam się tutaj w życiu zadziewało. Buziaki.